Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś dużo będziemy, albo przede wszystkim będziemy rozmawiać o polityce mieszkaniowej, o setkach mieszkań, które pojawią się w najbliższych latach w regionie tarnowskim i szerzej też w skali to dziesiątki, setki tysięcy mieszkań, które się pojawią w skali całego kraju. Państwa moim gościem jest Michał Lysy, szef S I M Małopolska. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No właśnie, kiedy, już tak wyprzedzając do przodu, pomijając wszelkie szczegóły po drodze, kiedy pierwsze mieszkanie w ramach S I M Małopolska zostanie otwarte?
W tej chwili jest intensywna praca projektowa. czternaście prac, czternaście inwestycji ruszyło, jest w fazie projektowej. Planujemy uzyskanie pozwoleń na budowę w pierwszym kwartale przyszłego roku i w drugim kwartale rozpoczynamy pierwsze roboty budowlane, nastąpi wbicie łopat. I plan jest taki, aby w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nastąpiło zasiedlenie tych, tych mieszkań.
Kto będzie na Pana nos pierwszy, która gmina wysuwa się, jeżeli chodzi o e, prowadzenie, gdzie najszybciej będzie taka inwestycja zrealizowana?
Nie ma takiej sytuacji, żeby był jakiś lider. Wszystkie gminy są w tym samym, na tym samym poziomie zaawansowania. Z tych czternastu dwie gminy jeszcze tutaj mają jakieś kwestie planistyczne przed sobą. Natomiast prace postępują wszędzie, gdzie się da, równoległe, równolegle. Tu przesunięcia będą dosłownie niewielkie, może, może kilkutygodniowe, może kilkumiesięczne.
Ile w sumie ostatecznie powstanie mieszkań w ramach S I M-u Małopolska?
W ramach S I M-u Małopolska w szesnastu gminach powstanie na tą chwilę dziewięćset pięćdziesiąt pięć mieszkań. Ale już w tej chwili trwają rozmowy z włodarzami o kolejnych inwestycjach. Zainteresowanie jest spore i ma to też związek z aktualnie prowadzonymi naborami przez gminy, gdzie, gdzie odzew jest bardzo duży i jest spore zainteresowanie. No, ma to bezpośredni też związek z sytuacją mieszkaniową, która jest, jest w kraju.
Nagrywamy Cafe Tarnów w Tarnowie. No aż się prosi, że w takim dużym mieście, gdzie jest problem mieszkaniowy, taka S I M Małopolska, no to powinien być, nie wiem, dziesięć takich budynków powinno powstać i tysiąc mieszkań to powinno być w samym Tarnowie. No właśnie, jak wygląda taki proces, nie wiem, to państwo, pan jeździ po samorządach, nakłania je do dołączenia do tego programu, to powinien, samorządy powinny do pana jeździć. Jak to wygląda pod takim kątem technicznym? No i dlaczego w Tarnowie? Wiem, okej, wiem, że to jest pytanie do prezydenta, nie stricte do pana, no ale no wydawać by się mogło, że Tarnów no, powinien być jakby liderem i najwięcej, największym jakby beneficjentem tego y, świetnego projektu, pod kątem świetnego z perspektywy samorządów.
Panie redaktorze, no pytanie akurat nie do mnie, czemu, czemu Tarnów nie uczestniczy, nie uczestniczy.
A można dołączyć jeszcze?
Tak, ustawa, ustawa dopuszcza taką, taką możliwość. Gmina, która dołącza, też jest wyposażona w te środki na start z Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa. To, to pytanie tutaj bardziej do, do włodarzy. No, w tej chwili w S I M-ie jest szesnaście gmin, więc jesteśmy jednym z największych S I M-ów, jak chodzi o liczebność gmin w, w skali całego kraju. Takich spółek jak S I M Małopolska alternatywnych dla, dla całego kraju jest około trzydziestu w tej chwili. O różnej rozpiętości, jak chodzi o liczbę gmin. Są S I M-y, gdzie jest tylko jedna gmina, ale jest też, tak jak w naszym przypadku, szesnaście. Sporadyczne przypadki, chyba jeden albo dwa są takie, że jest siedemnaście gmin.
A właśnie, wspomniał Pan o tym, że w gminach trwają nabory e, potencjalnych przyszłych lokatorów do S I M-ów. E, jest właśnie problem z zainteresowaniem, czy generalnie to przebiega gładko?
Przebiega to gładko, jest zainteresowanie bardzo duże. My prowadzimy również taką kampanię informacyjną wspomagającą gminy. Gminy tutaj bardzo aktywnie uczestniczą, za co bardzo serdecznie tutaj włodarzom dziękuję, ponieważ jest to nowy program. Ludzie nie rozumieją jeszcze niektórych tutaj założeń, nie wiedzą. No, też trudno nie zgodzić się z nimi, że mają pewne obawy. Natomiast w tej chwili jest to najlepszy program mieszkaniowy, który, który funkcjonuje na, na rynku w zakresie najmu.
No właśnie, e, obawy. Rozmawiałem z jednym z włodarzy i zwracał uwagę, że problemem dla wielu albo dla części jego mieszkańców, którzy potencjalnych lokatorów, jest kwestia wkładu własnego w inwestycje. Sam jak kupowałem mieszkanie, no to wiem, że to są potężne środki stanowiące dziesięć czy tam dwadzieścia procent wartości całej inwestycji trzeba jako osoba kupująca mieszkanie musi wyłożyć i też tutaj mówimy o kwocie w waszym wypadku około dwudziestu trzydziestu tysięcy złotych. To stanowi sporą barierę dla, dla, dla młodych rodzin, do których adresowany jest ten program. No właśnie, to jest szerszy problem, czy tylko po prostu problem jednego samorządu?
Panie redaktorze, wydaje mi się, że to nie jest problem z tego względu, że jest to opłata partycypacyjna. Jest to piętnaście procent wartości lokalu. To nie są to, jak wyraźnie podkreślę, nie są to lokale socjalne, nie są to lokale komunalne. Są to lokale przeznaczone na stabilny najem z opcją dojścia do prawa własności. Partycypacja piętnastoprocentowa To jest około tysiąc złotych za, do metra kwadratowego mieszkania, czyli średniej wielkości mieszkanie, no to są takie kwoty, jak, jak tutaj Pan przedstawił. Natomiast proszę wziąć pod uwagę to, że ta opłata partycypacyjna jest zwracana, jeśli ktoś przestanie uczestniczyć w programie S I M. Tak, jeżeli
Czyli mówiąc kolokwialnie, jest to jakby kaucja.
można to tak w dużym uproszczeniu określić. Oczywiście ona jest zwracana, jeśli ktoś, ktoś przestanie uczestniczyć, tak jak wcześniej powiedziałem. Natomiast jeśli dojdzie do jakichś przykrych sytuacji, przykładowo, że, rodzi-, że rodzice umierają i zostają dzieci, oczywiście oni mogą dziedziczyć tą opłatę partycypacyjną i kontynuować ten, ten najem.
Na samym początku, gdy wszystko to miało tak jakby podstawy tylko stricte formalne, wierzył Pan w sukces tej inicjatywy? No bo co innego wierzyć w ten sukces, widząc te świetne wizualizacje, które można obejrzeć na waszej stronie internetowej, no bo te budynki rzeczywiście wyglądają a fajnie, b z klasą i próżno szukać w niektórych gminach generalnie takich osiedli wykończ-, tak wykończonych i tak zaprojektowanych. No właśnie, czy na pod-, jeszcze na samym początku wierzył Pan, że to finalnie przybierze taki obrót?
Oczywiście, że tak. No, dlatego podjąłem się tego trudnego wyzwania. Co do, co do tych wizualizacji, bardzo się cieszę, że się Panu podobają. Taki też dostajemy tutaj odzew od, od przyszłych najemców. Zostały one przygotowane indywidualnie dla każdej, dla każdej inwestycji, dla każdej gminy. Oczywiście uwzględniając możliwości terenowe każdego, każdej miejscowości, w której będzie to realizowane.
No bo właśnie, mamy tam bloki, mamy zabudowę szeregową, są różne warianty.
Tak, są różne warianty, no bo różna jest specyfika gmin, różnymi terenami dysponują gminy. Przypomnę, że jest to realizowane na, na gruntach, które są wniesione przez gminy do, do spółki. W związku z tym dopasowujemy się do, do tych możliwości. No, różnorodność jest ogromna, ponieważ no, w ramach inwestycji prowadzimy cztery inwestycje o zabudowie szeregowej, czternaście, przepraszam, dwanaście o zabudowie typowej wielorodzinnej o bardzo zróżnicowanym charakterze. Są inwestycje, gdzie jest piętnaście mieszkań, ale są też inwestycje, w których jest osiemdziesiąt mieszkań, czy nawet sto cztery w dwóch.
W Spłychowie chyba gdzieś
W, w Tuchowie jest inwestycja składająca się z trzech obiektów, gdzie jest sto dwadzieścia mieszkań, w każdym będzie po czterdzieści lokali o zróżnicowanej strukturze. Będą mieszkania jedno, dwu, trzy, a nawet czteropokojowe. Jest to wszystko indywidualnie dopasowane do każdej gminy, do ich potrzeb.
Jeszcze pół roku temu zapytałbym się pana, czy ten projekt dojdzie do skutku, no ale patrząc na zaawansowanie prac, no to już nie ma odwrotu.
Oczywiście, że tak. Tutaj zaawansowanie jest spore. Tak jak wcześniej wspominałem, zostały opracowane koncepcje. Jesteśmy w, po rozstrzygnięciu postępowań przetargowych na prace projektowe i one są już mocno zaawansowane. Zostały złożone również tutaj wnioski o, o montaż całej inwestycji finansowy. Część tego montażu jest już w spółce, także idziemy mocno do przodu. Tak jak mówię, nabory również w niektórych gminach trwają, w niektórych już zostały zakończone. No i przed nami okres realizacji.
Jeśli nic nie będzie działo, bo będzie trzeba czekać na to właśnie, aż będą te wbicia łopat, no to spodziewam się, że pan musi, nie wiem, wykupić sobie jakiś abonament na stacji benzynowej, no bo jeż, musi, będzie pan musiał dojechać do każdej tej miejscowości, żeby oficjalnie wbić tą łopatę.
Poradzimy sobie. Rozpiętość jest spora, jak chodzi o, o, o wspólników, ponieważ między skrajnymi tutaj odległościami geograficznymi jest to blisko sto pięćdziesiąt kilometrów. Tak jak mówiłem, szesnaście samorządów uczestniczy, nie tylko region tarnowski, ale i region sądecki, również okolice Krakowa, Miechów, Wieliczka, także rozpiętość jest spora.
A czym później będzie się zajmowała spółka po tym, jak mieszkania zostaną wybudowane i zasiedlone? To będziecie administrować tym majątkiem? Jak to będzie w, później w tym finalnym etapie wyglądało? I czy po tym, jak zakończycie te projekty, jak inni się być może do nich przekonają, bo zobaczą, że o fajnie wybudowano, nie wiem, w Wierzchosławicach, w Dąbrowie Tarnowskiej i tak dalej, i tak dalej, będą chcieć mieć takie obiekty u siebie. Ten projekt będzie jakby dalej kontynuowany, to będzie taka spółka, wydaje się panu, która przetrwa lata, dziesięciolecia?
Jak najbardziej. Spółka w swoim zakresie oprócz budowy ma za zadanie administrować i zarządzać całym tym majątkiem, który, który powstanie. To też jest tutaj dobry sygnał dla, dla przyszłych najemców. Będą mogli w sposób bezpieczny i, i stabilny wynajmować te, te lokale, nie martwiąc się o tym, kto, kto będzie obsługiwał, kto będzie dbał no, o, o sprawy konserwacji, bieżących remontów, napraw tych, tych budynków.
Natomiast tak, owszem, spółka będzie mogła później kontynuować te, te budowy i, i rozszerzać swoją działalność o, o następne budynki.
No chyba że zmienią się przepisy prawne i zostaniecie odcięci od kasy.
No ale to odcięcie od pieniędzy było...
No bo macie, umówmy się, dzięki tam B G K-owi, jak dobrze pamiętam, no, i K Z N-owi, który jest jakby głównym udziałowcem też spółki, no jeżeli te preferencyjne jakby dwa, preferencyjne traktowanie was przez te instytucje dużo pomaga. No tak naprawdę dzięki nim możecie postawić i budować te mieszkania i później móc je właśnie w ten preferencyjny sposób dla przede wszystkim młodych rodzin udostępniać.
Z jednej strony tak, no z drugiej strony no, jest ten bonus w tej chwili, jak chodzi o, o Rządowy Fundusz Rozwoju Mieszkalnictwa. Tak? No, tutaj chciałbym poprawić pana redaktora, ponieważ K Z N nie jest głównym udziałowcem u nas w spółce. Jest jednym z siedemnastu udziałowców, no, posiada najmniejszy udział, no, ale być może to się, to się kiedyś w przyszłości zmieni. I jest preferencja oczywiście, jak chodzi o, o montaż finansowy z Banku Gospodarstwa Krajowego, natomiast no, nie przesądzajmy, co będzie w przyszłości. Być może będą równie atrakcyjne inne programy.
A generalnie może być tak, że spółka może być na tyle mocna i stabilna, że sama może się pokusić o kolejne takie inwestycje, tak docelowo, przyszłościowo, za dziesięć lat, dajmy na to.
Jest taka możliwość. Spółka jest w tej chwili bardzo stabilna. Tak jak mówię, no, każda gmina dostała pieniądze na objęcie udziałów na start tej spółki, więc dysponuje sporym kapitałem zakładowym.
Reasumując, panie prezesie, proszę powiedzieć, gdzie potencjalny mieszkaniec albo też i samorządowiec może szukać informacji na temat S I M-u Małopolska, jak przystąpić do tej spółki, jak stać się też jako mieszkaniec beneficjentem, czyli jak może się zalogować do nowego mieszkania, jak może zdobyć nowe mieszkanie, taką, czy jest takie jakieś kompendium wiedzy i dla strony mieszka- mieszkańców, i dla strony samorządowej?
Jak chodzi o stronę samorządową, to akurat to, to tutaj nie nasza w tej chwili rola, tylko to bardziej kwestia K Z N-u, więc tam, tam wszystkie informacje będą dla samorządów dostępne. Natomiast przede wszystkim jak chodzi o najemców i mieszkańców, to bardzo serdecznie zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka sim małopolska kropka p l, gdzie jest kwintesencja, kwintesencja wiedzy, jak chodzi o, o możliwości dla najemców. Natomiast jest też informacja, gdzie będą inwestycje i jak one będą wyglądały. Ale również zapraszam do kontaktu z urzędami miast i gmin, które uczestniczą w S I M-ie. Tam są prowadzone nabory, tam można złożyć wniosek, tam są wszelkie też szczegóły.
Czego wam, panu, spółce należy życzyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
Dobrej pogody, niskich przede wszystkim stóp procentowych, no i, i zdrowia dla, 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 dla wszystkich przyszłych najemców.
No i, że powiem, też życzę, żeby wszystkie zaplanowane łopaty, które mają być wbite w przyszłym roku, zostały wbite.
Bardzo dziękuję.
Państwa, Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów był szef spółki SIM Małopolska, która zapewni tysiąc blisko mieszkań mieszkańcom naszego regionu, mieszkańcom Małopolski, pan Michał Lysy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Dziękuję.